Siemanko, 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 z tej strony GaJos, a to jest już kolejny odcinek Minecrafta z modami, tak. Jest to już 43 odcinek, a w nim pójdziemy do piekła, tak, pójdziemy do piekła, ponieważ nie byliśmy jeszcze w tej serii w piekle, więc zobaczymy, jak tam właśnie będzie, co się pozmieniało. Jak widzicie już za mną, tutaj już atmosfera nawet fajna jest. Możecie słyszeć samochody, które jadą za oknem, ponieważ jak zawsze w każdym odcinku mówię, że jest gorąco, tak. Jak zawsze w sobotę dostajecie świeżą bułeczkę. Nie mówię, że zawsze w sobotę będzie Minecraft z modami, ale jak ostatnio codziennie, znaczy co tydzień w sobotę dostajecie świeżutką bułeczkę. Jeżeli ktoś wie, o co chodzi, no to będzie wiedział, o co chodzi. Okej, tutaj już widzicie za mną, poświeciłem troszeczkę, tutaj ładnie zrobiłem, tutaj na dole. Więc tak, wejdziemy na górę i zobaczycie, co się na górze pozmieniało, bo moim zdaniem bardzo dużo się pozmieniało. Więc tylko pokażę wam, co jest na górze, co się pozmieniało na górze, bo prawie wszystko. I potem zrobimy portal do piekła, bo już mam przygotowane wszystko i po prostu pójdziemy do piekła. Tutaj zrobiłem sobie taką tą, tutaj przepalałem obsydian. Obsydian, o nie obsydian. No, więc właśnie tutaj przepalałem, po prostu wydobywałem obsydian. I tutaj góra się zmieniła diametralnie, diametralnie. Nie jest to oczywiście jeszcze skończone, ale już jest po prostu atmosfera, już jest ładniej. I wkurza mnie to, że tutaj się spawnują potwory. Nie wiem, może macie jakiś pomysł na... O! O Jezu! Zombie Herobrine, jaki on szybki jest! O Boże! Ło! Ale zapierdziela! Oj, gdzie on jest? Szybko, szybko, zabij go, zabij go, zabij go! Czekaj, czekaj, gdzie ty jesteś, ziomuś? Nie można cię trafić, ale ty szybko biegasz, ale ty szybko biegasz. Ale ty szybko biegasz. O, zmarł. Ale szybko biega. Zapomniałem, sorry, ale zapomniałem spojrzeć na komentarze przed odcinkiem, więc mogę tylko sobie przypomnieć niektóre komentarze, bo przed każdym odcinkiem patrzę na komentarze i myślę, co by tu zrobić, co nie? Bo z waszych propozycji. Ale pamiętam niektóre komentarze, że w tym craftingu do... Wiecie co? Mam pomysł. Mam fajny pomysł i możemy to fajnie zrobić. Ale to za chwileczkę. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Patrzcie, tutaj zrobiłem sobie magazyn. Myślę, że magazyn jest nawet fajny.
Postarałem się, po prostu dużo czasu nad tym spędziłem. I zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Mianowicie, patrzcie, tutaj przepalałem już, o, tutaj przepalałem już cobblestone'a na stone'a, żeby zrobić sobie po prostu te stone bricki. Ale zaraz wam pokażę, jaki mam pomysł. Ponieważ mamy jeden świat fajny, czyli Władcy Pierścieni świat, tak? Świat Władcy Pierścieni. Mówiliście, że pomyliłem, powiedziałem The Lord of Rings. Nie, mówiłem The Rings of Lords, chyba tak powiedziałem. Chyba tak, czyli Pierścień Władcy, coś takiego, nie wiem, jakoś tak przekręciłem, co nie? I mieliście z tego <laughs> niezłą bekę. No, powiem szczerze, że ja się mylę bardzo dużo razy, więc możecie, nowi widzowie, możecie się <laughs> przyzwyczaić. Więc tak, już od razu wam pokazuję, o co mi chodzi. Już może większość się domyśli. Po prostu chcę podzielić tą stronę piecyków, ten tak jakby drugi świat i ten nasz świat. Tutaj nawet dałem ten żyrandol, tutaj też postawiałem inne żyrandole, ale patrzcie, co chcę zrobić. O Jezu, ile tych rzeczy tutaj jest. Fire. A, fire z tego wypadł, z któregoś, z Herobrine'a wypadł fire. O, nieźle. Dobra, ale teraz wam pokażę szybko, o co mi chodzi. Chcę tutaj zrobić. Mówiliście, że deski możemy tylko przepalać w Elven Crafting, nie przepalać, tylko robić deski, w ogóle patyki. Więc to dzięki za te info, ale desek nie zabrałem, bo pamiętacie, że mieliśmy mało miejsca w ekwipunku. Ale już to robimy, patrzcie. Chcę zrobić to w ten sposób, że tutaj poustawiam te piecyki, które są w naszym świecie. A tutaj będą piecyki, które są w ich świecie. I myślę, że to nawet fajnie wygląda, ten świat podzielony, tak? Okej, ale to zostawimy na później. Teraz odniesiemy tylko te deski. I szybko zrobimy fajną rzecz, no to fajną, znaczy fajną rzecz. Zaraz wam pokażę, co będziemy robić. Tutaj mam na takie stone'owe rzeczy, skrzyneczki, a tam mam na takie zwykłe. Czekajcie, tutaj jeszcze postawimy żyrandolek, bo się zapodział. Jeszcze tutaj jedna rzecz. Tutaj właśnie mamy cobblestone'a, co zbierałem. Przez wszystkie odcinki, co nie? Wiecie co, ten ogień jest bardzo cenny, więc stawimy go do cennych rzeczy. To są cenne rzeczy. 7 emeraldów mam. Tutaj jedzenie, tutaj mamy wszelakie roślinności i sól, cukier, jakieś tam, wiecie, różne takie rzeczy. To właśnie też się przyda, może kiedyś. O, jest teraz 8:17 i właśnie Muszę... Jest ranek straszny. Wstałem o 7, nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale po prostu muszę kawkę popijać, więc... Wybaczcie, jeżeli będzie wam to przeszkadzać, ale to czasami tylko. Więc tak, mamy już chyba wszystko przygotowane, wszystko wam pokazałem. Tutaj mamy jeszcze jakieś ziemię, tutaj mamy wełnę była, tutaj mamy jeszcze puste skrzyneczki niezagospodarowane, tutaj mamy dropy z mobów. I to tyle, no. Więc tak, przygotowałem sobie już miejsce na zrobienie portalu, więc zrobimy sobie tutaj portal. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. O, tutaj będzie właśnie portal w tym miejscu. Ok. I teraz bierzemy zapalniczkę i podpalamy portal. Teraz tak, jest taka sprawa. W tamtej paczce z modami... A nie, mogliśmy wejść do Netheru, ale nie mogliśmy wejść do Endu. Dobra, już jest wszystko wytłumaczone, więc dobra. Pamiętam, że do piekła mogliśmy wejść. Więc teraz przygotujmy się. Wbijamy do Netheru i będzie się świat generował, więc jak zawsze możemy się spodziewać lekkich klatek na początku. A, kawka. Zajebiste. Okej. Jesteśmy... Nie, już nie chcę w drugą stronę. Okej. Musimy waypointa postawić. Portal. Portal, ale zmienimy sobie tutaj kolor na jakiś fajny, może jakiś... No, może czerwony taki. Czerwony, taki jasny. Okej, tutaj mamy już nowy blok. Nowy blok, który doszedł, jest to... Nie blok, nether quartz, no to jest blok kwarcu. I zaraz wam pokażę, jak robić ten blok z samego kwarcu. Kwarc, nie wiem, do czego jest potrzebny dokładnie, nie wiem, czy ma zastosowanie, ale chyba jeżeli dobrze pamiętam, to nie ma zastosowania. A jeżeli ma, to nie wiem, czy dobrze mówię, ale jeżeli ma, to ma jedynie w alchemii, chyba. Ale też mogę się mylić, więc możecie mnie oczywiście poprawić. I blok kwarcu robimy w ten sposób chyba. To jest blok kwarcu i po prostu... I tyle. I on po prostu ładnie wygląda. Zaraz wam pokażę, jak to może wyglądać. Jak to stoi. Po prostu taki... O! Ło, typie! Szybko zabieraj to, zabieraj to, zabieraj blok kwarcu! Trzeba jego zabić, trzeba zabić. Zabić, gasta, zabić, zabić, zabić. A, to... Dobra, odbiliśmy. Nie ruszamy tych naszych przyjaciół.
O cholera, o cholera, o cholera, o cholera, nie, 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 nie. Uciekaj! O cholera! Czekaj, bo on nas tutaj zabije. Dobra. My tu przyszliśmy przede wszystkim, żeby zeksplorować glowstone, ponieważ chcę w domu zrobić sobie takie ładne glowstone'owe lampy. Ponieważ wiecie, że ja lubię te glowstone'owe lampy i one ładnie wyglądają. Oczywiście chodzi mi o elektryczne, więc potrzebujemy więcej, <clears throat> wtedy więcej oczywiście glowstone'a, glowstone dusta, czyli proszku glowstone'a. Więc zbieramy teraz ten kwarc, bo czuję, że nam się przyda, przynajmniej będzie ładnie wyglądał. Ale możemy też sprawdzić, do czego może się przydać kwarc, więc zaraz... <clears throat> Widzicie moja chrypka, właśnie teraz się wyjawnia moja chrypkę, dlatego muszę popijać. Więc czekajcie, wejdziemy sobie tutaj i po prostu wpiszemy kwarc, tak, kwarc, block of quartz, no, slaby można robić. Tutaj mamy quartz block, quartz block. Jak to robić? To robimy z dwóch quartz slabów. A, czyli po prostu z dwóch, no to jest wszystko jasne. <clears throat> Okej, z pigmenami musimy żyć w zgodzie, ponieważ wiecie, że jak jednego pigmena zabijemy, to 50 następnych już o nas wie na 3000 kratek. <laughs> Więc to jest taki plan. Okej, wiecie co? Tak zrobimy malutki taki review tego terenu. O, niestety. Tutaj też niestety, niestety. Niestety, o, niestety. O Jezu, już myślałem, że spadniemy tam do lawy. Musimy bardzo uważać. Oczywiście blok kwarcu tutaj pozbieramy, no. Czekajcie, co tam było, co tam było, co tam było, co tam było? No, zapaść do lawy. Przejdziemy się trochę. O, mamy tam twierdzę. Oj! Co to, co to, co to? Co to jest? Diabeł? Firebat. Firebat. Fire... To jest ognisty nietoperz, tak. Ognisty nietoperz. Tutaj od razu pozbieramy kwarc. I myślę, że na początku musimy pozbierać kwarc i glowstone. Później dopiero zabierzemy się za tą twierdzę, ponieważ nie chcę stracić rzeczy, które mogą nam się bardzo przydać. I to jest też dobra myśl, myślę, to jest dobra myśl. O, oj, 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 znów ten Batman, znów Batman jest. Gdzie ten Batman, gdzie ten Batman, gdzie ten Batman?
Dobra, pozbieramy jeszcze tutaj ten kwarc i z tym kwarcem coś będziemy musieli zrobić i coś zbudować, znaczy coś tutaj, myślę, że domem. Będziemy się zajmować na początku domem, bo dom jest najważniejszy, co nie? Bo w domu jest najlepiej, prawda? Okej, pozbieramy sobie ten kwarc jeszcze, on dosyć szybko się go zbiera, więc nie będzie problemu. Jeszcze level dostajemy dobry z tego kwarca, więc jest nawet spoko. Już 25 level i to naprawdę mało levela tego nie idzie, chociaż mamy już 25 poziom. Okej, dobra, wybijamy stąd. Tutaj już my się pozbieraliśmy. Dość gęsto jest tego kwarcu tutaj. Tutaj również w tym miejscu. Dobra, pozbieramy zaraz tutaj. Pozbieramy zaraz ten kwarc tam. O typie. No, jest spoko, jest spoko. Pozbieramy tylko ten kwarc tutaj, zabieramy się tam za glowstone'a. Oj! Ale bym go niechcący pierdyknął. Widzicie, wpierdzielił mi się w paradę tutaj. Szybko pozbieramy to, żebyśmy tylko pigmena nie walnęli, bo nie będziemy mieli życia. Okej, dobra. One strasznie tutaj koło nas chodzą i dają się po prostu, żebym po prostu go walnął. Czekajcie, czym to się zbierało? Chyba mieczem. Dobra, mieczem to zbiorę po prostu i tyle. I musimy po prostu tego trochę pozbierać, wiecie? Potem wrócimy się do domu i znów wrócimy tutaj, żebyśmy... A właśnie, nie, wiecie co? Chcieliście mieć odcinki... Chcieliście mieć odcinki właśnie tak 20-minutowe, coś takiego, więc będziemy mieli 20-minutowe, ponieważ, no. Raz dłuższe, raz krótsze, ostatnio były długie, więc teraz walniemy sobie krótszego odcinka, żeby było po prostu dla wszystkich dobrze, prawda? Myślę, że to jest dobre rozwiązanie i tyle, i przy tym pozostaniemy. Pozbieram jeszcze trochę netherracka. Właśnie, netherracka sobie trochę pozbieram, ponieważ przy wejściu do piekła sobie zrobimy fajny ten. Fajny... <clears throat> Czekajcie właśnie, Czekaj, czekaj, czekaj. Właśnie. Czekaj, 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 czekaj. Gdy to się przepali, skrzynką można przepalić, tym można przepalić. Palm planks. Para, czyli można to przypalać też, więc można to też przypalać. Pewnie to można zabrać kilofem Silk Touchem, dlatego tak jest. Czekajcie, kilof. O, co to jest? Nether zombie. Nether zombie. Jest strasznie wolny.
Dobrze, te pigmany nie reagują na to, ponieważ miałbym ostry przesrane. Dobra. My tu przyszliśmy, wiecie po co, więc szybko rozglądamy się za potrzebnymi nam glowstone'ami, ponieważ potrzebujemy przynajmniej z 8 staków. To naprawdę nie jest dużo, więc musimy po prostu znaleźć skupisko tego. Gdzieś nam gast uciekł, więc nie będzie nam przeszkadzał teraz. Tutaj mamy już glowstone'a, znaleźliśmy, ale dość mało, dość mało. Grzybki innym razem pozbieramy, co nie? Dobra, pozbieramy sobie tutaj teraz to. Hops, hops, no zawsze coś, co nie? Dobra, idziemy stąd teraz. I pójdziemy po prostu na sam początek i zrobimy sobie podest i tam po prostu to zbierzemy i tyle. Więc myślę, że to by był dobry pomysł. Tutaj dużo lawy, jak to w piekle. Może na pewno znajdziemy jakąś fajną budowlę w piekle, oprócz takiej zwykłej twierdzy. Chyba że żadna modyfikacja nie dodaje tego, ale po prostu przekonamy się, jak będziemy chodzić tutaj. Właśnie tutaj teraz chcę zrobić podest i zebrać wszystkie te glowstone'y, ale jest to bardzo ryzykowne, bardzo ryzykowne. Nie, tak strasznie to może nie będzie, więc po prostu zrobimy sobie tak. Ziemia. Póki gasta nie ma, to można spokojnie iść. Spokojnie to może tak bardzo nie, ale... No ale wiecie, jak mi zaraz shift puści, to będzie po mnie. Okej, zrobimy sobie po prostu taki podeścik. Zbudujemy sobie taki podeścik i po prostu pod nim, nad nim będziemy zbierać glowstone. Dobra. Nie. Słyszałem. Słyszałem gasta. Słyszałem gasta. Proszę, nie leć do mnie tutaj, nie leć do mnie. Jest tam, widziałem go. Proszę, nie leć do mnie, gaście.
Nie rozwalaj nam tego podestu. Może będzie mu trudniej to rozwalić z cobblestone'a, ale i tak nie mam wyboru, muszę z cobblestone'a to zrobić. Gaście, słychać cię, ale nie atakuj nas, nic ci nie zrobię. Tylko mnie nie atakuj, bo następnym razem wezmę łuk i ci wpierdzielę. Okej, dobra. Zbieramy to i myślę, że no to wystarczy. Nie będziemy tutaj wybrzydzać, tak. To wystarczy, Nie! Ja pierdzielę, musimy go zabić, ponieważ... No, będziemy słyszeć, jak będzie coś wyrzucał. O Jezu, ale... Wiedziałem, że nas zaatakuje. Poza tym będziemy słyszeć, kiedy nas zaatakuje, więc nie ma tak strasznie. Dobra, myślę, że z 4 staki chociaż będziemy mieli, może nawet z 5. Musimy się po prostu następnym razem przygotować na tego gasta, ponieważ będziemy musieli go potem zabić. Dobra, uciekamy. Szybko, szybko, uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, uciekamy teraz. Raz, dwa. No nie mamy nawet 4 staków. Dobra, ale wrócimy się tam. I rozbijemy to jeszcze nad tym, więc jest nad ziemią. Szybko, szybko, zabij go, zabij go. No, weź go zabij, no. O Jezu. O Jezu. Szybko. No nie będziesz mnie bił. No nie, jeszcze ten zombie. Masakra, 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 masakra. No dobij go. No dlaczego nie trafiasz? Dobra, uciekaj stąd. Uciekaj stąd, uciekaj stąd. Szybko, szybko, rozwalaj to, rozwalaj to, rozwalaj to. No nie, no gościu. Masakra, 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 nie. Szybko robimy sobie podest. Dawaj, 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 rób ten podest, rób ten podest. Nie. Szybko, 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 gaś to, gaś to, gaś to, gaś to, gaś to. Gaś to, gaś to, gaś to, gaś to, gaś to. Nie! Masakra, daj żyć, daj żyć, daj żyć! 4 staki chcę tylko, 4 staki, 4 staki. Znaczy już mało zostało. Nie, no 2 gasty. Żartujesz sobie chyba. O nie.
Uciekaj, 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 uciekamy, dobra, uciekamy, uciekamy, bo tu nie ma zabawy z nimi. Szybko, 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 szybko. O Jezu. Pigman? Nie mów, że Pigman się tutaj spawnuje. No tak jest, no. O Jezu. Dobra, nie będzie nas przynajmniej atakował. Niech sobie tu będzie. Dobra, szybko odnosimy te rzeczy. Ten kwarc jest dość potrzebny, to też to je weźmiemy taką. To z tego, to z potworków to będzie tutaj. O nie, jednak... Czekaj, mamy 3 staki? Nie, nie mamy 3 staki. Mamy, znaczy mamy 3 pełne staki i pół staka. Więc jeszcze nie jest tak źle. Dobra, netherrack to sobie wstawimy tutaj, mi to obojętnie. Block of quartz. Block of quartz też możemy tutaj póki co, jak jeszcze może, no jeszcze możemy tutaj postawić. To tak o, grzybek idzie tutaj, jedzenie idzie tutaj, bo to wciąż jest jedzenie, więc nie ma co. Dobra, to zostawiamy tutaj. Weźmiemy sobie jeden ten, odniesiemy jeden tutaj. No i to by było na tyle. Czekaj, zombie, pigman, spokojnie. Więc to by było na tyle, będziemy już kończyć. Ja tutaj to jeszcze obuduję poza odcinkiem. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli film się spodobał, to oceń go, oczywiście komentuj, proponuj mi, bo ja przed każdym odcinkiem patrzę w komentarze pod ostatnim filmem. Więc dzięki wam za uwagę, ja byłem GaJos, no i na razie.